Dzisiaj wolne? Miałeś?
A ja stań tu na desce.
Tak.
Haha.
Dobra, stańcie tu na, tu na drugiej stronie.
Ha, ha, ha.
Yeah!
Dobra, stań, Adrian. Nic nie skakaj. Stań o tak. I nic nie skakaj, zgoda? A masz!
Mikołaj teraz ty. Teraz nie skakaj.
Dobrze.
Mikołaj, nie skakaj. Mikołaj się.
A wiecie co?
Mikołaj się.
Stańcie oba na...
Mikołaj się uczył się.
Stańcie oba na oponie.
Tak?
Bardzo dobrze. Stańcie oba na...
I co, i ty nas obu chcesz przerzucić?
No!
No dobra, no to spróbuj. Że jestem ciężki.
Nie wygląda.
Adrian.
No, pieczony chlebek.
Adrian. Chcesz pojechać do szpitala?
Mój ulubiony pieczony.
Tak jak pani mówiła? Trzeba go w środę dzierżanowska do szpitala.
Aha. A czemu do szpitala?
Tu też coś się dymi. Mały, mały ty.
O, coś zakaszlałeś.
No i co nie idzie ta?
Idzie, idzie.
Się nie pali. Dobrze?
Czekaj, jakiegoś kijka trzeba, żebyśmy nasunęli.
Tak. Może mogę ja, ja tam poszukam?
Ty, tutaj, tutaj, ty na drugiej stronie być.
Na drugiej stronie stanąć?
No? Tam?
A ty, a ty podskoczysz? Nie, czy ciebie do góry wyskoczyć?
Nie. Na, na,
Dobra. Ja mam stanąć, tak? Aaaa!
haha. Lejemy wodę.
Patrz, jakiego tata ma kijka.
La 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 la.
Bardzo ładny grzebak.
No fajne.
La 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 la. To lana woda.
No.
Myjemy się.
Tak? No to myjemy buzię.
My, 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 myjemy się. My.
Myj się, myj.
Pod pachami jeszcze trochę.
Jedziemy.
I co? Ba- uważaj się na chwilę. Basen zabierasz?
Do zamachu.
A gdzie ja się umyję?
Jedziemy basienem.
Tutaj!
Pam!
Ta się nie będę miał gdzie umyć, jak zabierzecie basen.
Gdzie basen? Mamy basen!
O! No siedzi w basenie.
Ciepła woda, Adrian? Ciepła woda w basenie?
No. Gdzie macie basen? Ja do basenem!
Cześć! Pan ma przyrost... Pan ma przyrośne krzesło. A, tu będzie. Pan ma przenośne krzesło!
Krzesło przenośne?
A mam koło!
Mam wodą koło. No.
Ja za kołem!
A ty masz, a ty masz koło przenośne?
No.
A ja mam... Uważaj, teraz gdzie się...
Leciał! Helu!
Halo, halo.
A wiesz, gdzie zawsze mały śpi? W babcinych kwiatkach.
Tak?
No? I babcia go wygania. I tak
Hej!
widać.
Cześć! Ja basen! Jaka woda dla ciebie! La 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 la. La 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 la.
Cześć!
Woda! Jaka to woda? Woda! To, to mnie woda cieka! To mnie cieka woda!
No to pilnuj Mikołaj, żeby się nie przypalił.
To zabiorę sobie tutaj.
No to nie pochodź do nazwisko.
To to zabiorę na razie do dwójka.
O, chlebek! Ja lubię pieczony chleb.
Tak?
Wiesz, jaki chleb to mój ulubiony na grillu? Basie! Ej, muszę coś ci powiedzieć!
Tak do basenu!
Jaki chleb?
Taki pieczony.
Haha!
Na czarno?
No.
A, też taki chleb lubię.
No mów, Mikołaj, do kamery mów, co lubisz. Jak jeździsz na rowerze? Sam, sam? Z kółeczka,
Nie.
Z, kół, z kółkami chyba jeszcze jeździsz?
z kółkami.
E, bez.
No to zaprezentuj może, co?
Tylko mam stopkę.
Sam rozkładasz?
Sam rozkładam.
Chodź mi pokaż. Złóż i, złóż i rozłóż.
No. Jest rozłożona. A teraz patrz. To zawsze go nie kładę. I o. Już. A
I
A,
tylko pyka.
idziemy do basenu, robię!
Już złożona.
a postawisz teraz rower?
Postaw. Jak postawię na stopce.
Idziemy basen! Jedzie basen!
To tak. I tak.
I tak.
A,
Adrian, uspokój się.
Jedzie basen!
a.
Eju, jedzie basen!
Uważaj na głowę z tym basenem. Dobra, niech
Radę chwilę.
Dobra, to, to, we, to weź Mikołaj rozbieg, tylko tam nie, nie przeleź na drugą stronę.
Adrian.
I pokaż mi, jak tam wskakujesz na to.
Dobrze, a... Adrian, daj mi sznurek. Puść go. Tylko Adrian musi pierwszy.
Haha, tak!
Dobra, Adrian, chodź na sekundę.
Tak.
Zobaczymy, jak Mikołaj skakuje.
A!
Oho, ho.
Tak, ja! Halo!
Patrz, jak schodzę.
Tak, już.
Ej!
O,
I, albo i mam jeszcze inne nie, takie.
nie się! Gubiłem.
Widzisz? Widziałeś, jak schodziłem i schodziłem?
Widziałem, ja to... Widzisz, ja to nagrywam na kamerę, super. Adrian, gdzie tam wszedłeś? Za daleko wszedłeś trochę.
No, bo lubię chodzić tak.
No, tak lubisz, no ale jak spadniesz...
Adrian, tym chystem.
O!
<laughs> Lubię tak.
Na dupsku będzie.
To gdzieś później macie?
Co?
Tylko się o te, o to.
Trzeba wyrwać.
To wykoszone jest.
Kto kosił?
Hehe. Trzeba wyjść. O, Bapina się. Na to później wejdzie się, później jedzie się.
<laughs> Tak. Później się jedzie.
To tam, tamto drzewo, panie. O tamto. To domu nie.
Jak panie się zjeżdża?
Tak. Ej, sio, się tam.
I...
Idziemy?
No idziemy. Zobaczymy, chodźmy, zobaczymy, czy się pali grill. Trzeba pomóc może rozpalić.
Pali się. Nie pali się później. Ej, nie pali się. Ciela ten pi... Ej, ciela.
No to się podpaliło chyba.
Pali się. Pali się grill.